Witajcie. Dzisiaj sobie objaśnimy Tomasza Dorożałę i D J'a Pallaside, ok? Tutaj wydarzyła się pewna komiczna rzecz. Otóż D J Pallaside uważa, że podczas modlitwy Tomasza Dorożały za niego coś z niego wyszło, ok? On mówi, że to jest orb, tak? Wpisałem znaczenie słowa orb, jest to kula. Oczywiście to ma związek z okultyzmem, tak? To nie jest coś takiego, co chrześcijanie uważają za słuszne. Powiedzmy, tutaj mamy, zobaczcie, orby, anielskie kule, duchy, energia i tak dalej, nie? Także ta strona ogólnie Akademia Ducha to jest demoniczna strona i właśnie jak się mówi o, o orbach, jak są takie pojęcia, to uważajcie na to, bo to są pojęcia okultystyczne, pokazuję i objaśniam, tak? A w tej chwili pokażę wam coś komicznego, ok? Jak właśnie D J Pallaside uważa, że wyszedł z niego orb podczas tej modlitwy. Zobaczmy sobie, pokazuję i objaśniam. Aha, jeszcze jedna kwestia. Zobaczcie, on ma ten znak Illuminati. Tutaj, tutaj. O, subskrybuję. Muszę zrezygnować. Pokazuję i objaśniam. Bo na chwilę dawałem tylko, żeby, wiecie, komentarz napisać, nie? Że Tomasz jest tam zwodzicielem i tak dalej. Coś w tym stylu napisałem, nie? Że go objaśnię. I istotnie to w tej chwili, czy nie? Ja już go objaśniałem na swoim kanale wcześniej, tak? Żeby nie było. Yy, możecie sobie zobaczyć yy, na moim kanale, jak właśnie te uzdrowienia są fałszywe i tak dalej, nie? W wielu przypadkach. I tutaj też właśnie to, co z niego rzekomo wyszło, to nie wyszło w istocie, tak? Tutaj jest ten znak, tutaj jest ten znak, jak ogólnie on ma te slajdy też, nie? To na cały ekran ten trójkąt się pokazuje i objaśnia. A to jest znak iluminatów. Zobaczcie, wpisałem tylko Illuminati i tutaj się wyświetlił ten trójkąt. To jest ich znak. To jest znak szatana, ok? To jest znak szatana. To nie jest Boży znak. Kolejna kwestia. Widzicie, krzesło Diablo, tak? Objaśniałem je ostatnio. Tutaj jakiś kozioł na tym krześle Diablo. Także ten D J Pallaside służy diabłu, ok? Przyszedł do niego Tomasz Dorożała, ale to nic nie zmieniło w jego życiu. Pokazuję i objaśniam. Zobaczmy sobie tą modlitwę.
Modlę o Daniela teraz w imieniu Jezusa Chrystusa, w tej chwili, w tej chwili, w tej chwili, w tej chwili, przenikaj teraz.
Na początku. No orby są w miarę, wiesz, w miarę widoczne.
Siła, siła teraz w imieniu Jezusa.
Przypominam, że orb to kula, ok? A zobaczycie, co tu będzie. Przyjrzyjcie się.
Siła teraz, cholera.
Powiedzcie Powiedzcie mi, w której... W której minucie.
Wolność, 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 wolność Jezusa.
A dobra, chyba...
Siła teraz, cholera, baba.
I to oczywiście jest kurz, nie? Czekajcie, ja siebie przesunę, bo ich nie widać. Dam siebie tutaj, powiedzmy, nie? Zwolnię tempo, abyś, byśmy to wszyscy widzieli, nie? Taki mały pyłek kurzu latał, a oni mówią, że to jest jakiś orb, że coś z niego wyszło, nie? Jakiś demon. <laughs>
To... Jeżeli mówicie o tym, to to jest... To... To to był Yoshi. To to był Yoshi. To był akurat włos Yoshiego. A nie tu! Zobacz. To nie był Yoshi. Zobacz.
Tam coś było.
To, to nie był Yoshi. O, zobacz.
Czekaj.
Okej. I dla tych, którzy bez kitu wierzą, że oni tutaj mówią prawdę, że to był jakiś orb, słuchajcie, to był kurz, tak? Zwłaszcza, że wszystko, co tutaj miało miejsce, działo się bardzo dynamicznie, tak? Były szybkie ruchy i tak dalej. Więc w momencie, kiedy kurz gdzieś tam lata i nawet zmieni kierunek, to może to zmienić pod wpływem twojego ruchu, powiedzmy, nie? Tutaj, powiedzmy, był szybki ruch, że oni schodzili jakby na dół, nie? Więc zobaczcie, jakby wam to pokazać i objaśnić. Ja szukałem u siebie kurzu, nie? Ale nie mogłem znaleźć, no bo odkurzałem niedawno, więc yy, nie mogę wam tego jakoś mega pokazać i objaśnić. Ale jeżeli, jeżeli macie u siebie, znajdziecie taki, taki kurz, to pokazuję i objaśniam. Uczyńcie coś takiego. Nawet lekko machnijcie bluzą, kurz leci tutaj gdzieś, nie? Tutaj, powiedzmy. Tu leci kurz. Lekko nawet tak machnij bluzą I w tym momencie ten kurz zmieni kierunek, nie? I będzie leciał w ten sposób. Jak on sobie tutaj tak leci, ty machniesz bluzą w ten sposób i on będzie leciał w ten sposób, nie? I tutaj właśnie to ma miejsce, to ma miejsce, że oni tak lecą w dół i ten kurz zmienia kierunek i idzie tam. Rozumiecie, o co chodzi? Uczyńcie sobie sami taki test, ok? Nie róbcie tego z czymś cięższym, bo to musi być właśnie yy, kurz, bo inaczej to ciężko, żeby zadziałało, tak? Ale yy, z czymś mega lekkim uczyńcie taki test. Machnijcie bluzą, nie? Tak w dół, jak kurz jest tutaj i on zmieni kierunek, pokazuje i objaśniam, tak? Dlatego tutaj zobaczcie, on jest tutaj, nie? A zmieni kierunek. Bo oni się tak pochylili szybko w ten sposób, nie? Bo to było, bo ja dałem zwolnienie w tej chwili, ale to było bardzo dynamiczne. Więc w tym momencie kurz zmienił kierunek, pokazuje i objaśniam, tak?
To nie jest, to nie jest Yoshi.
Nie wiem, co to było, ale zmieniło kierunek lotu.
No to
Zmieniło kierunek lotu wskutek tego, że oni właśnie tak szybko na, na dół się pochylili, nie?
jest orb.
Ja nie mogę. To jest orb. Co za gościu. <laughs> Nie mogę z niego. Zobaczcie. Jak już mówiłem, orb to kula, nie? Czy to miało w ogóle kształt kuli? No nie. Widać było, że to był kurz, nie? O, tutaj.
Zobacz. I on wylatuje ze mnie, ze mnie, no, ze mnie, zobacz.
Tak jakby wylatuje ciebie, no.
Okej, już w tej chwili mogę przyspieszyć, nie?
Do Daniela teraz w imieniu Jezusa.
Ej, no bez kitu, coś ze mnie wyleciało po prostu.
W tej chwili, w tej chwili, w tej chwili przenikaj teraz. Siła, siła teraz w imieniu Jezusa.
To na początku to był kurz, to prawda.
Siła teraz.
To jest kurz, zobacz.
To jest kurz, bo leci stąd.
To jest, to jest, to jest włos, włos
Ale potem też jest kurz. Tak samo wygląda, dokładnie tak samo.
Yoshiego, to jest włos Yoshiego.
Cio, cio. Usuwaj się od niego teraz. Usuwaj się na moc imienia Usuwaj się i...
No i patrz, mówisz drugi raz, mówisz drugi raz usuwaj się.
I to co coś.
I zobacz, i
Usuwaj się!
No i poleciał w tamtą stronę wskutek tego, że wszystko działo się dynamicznie, pokazuje Objaśniacz. Nie?
odlatuje.
Usuwaj się! Usuwaj się, zostaw. Wow. Zostaw go w imieniu No.
Dziękuję.
Dzięki.
Dziękuję, że pozbyłeś się kurzu, pokazuje Objaśniacz. Ale D J Pallaside, on jest w innym miejscu w tej chwili, tak? I tak sobie musisz odkurzyć w domu, ok? I jeszcze jedna kwestia, jak tutaj Tomasz Dorożała, jak to ma w zwyczaju, głosi fałszywą Ewangelię, tak? Gdzieś tutaj to było. Posłuchajmy.
Żeby, żebyśmy my mogli sobie porozmawiać, ale przy okazji też e, chcieliśmy dla was to zrobić, także e, mamy nadzieję, że się podobało, że w jakimś stopniu części z was zmieniliśmy pogląd i że mniej sceptycznie będziecie trosz, troszkę podchodzić do życia. Także e, słuchajcie, jak chcecie coś napisać do Tomka, to jest właśnie ten moment, e, żebyście napisali na czacie. E, ja
Posłuchajcie, co Tomek powie, ok?
tylko ze swojej strony jeszcze raz mogę ci, Tomek, podziękować i też również w imieniu widzów, że zechciałeś tutaj wpaść. Myślę, że ten live week naprawdę fajnie wyszedł.
Super. Ostatnie zdanie, przyjaciele, do was. Nie traćcie nigdy nadziei. Bóg was kocha i On chce, żebyście odnieśli w życiu sukces. Jeśli
Ewangelia sukcesu, tak? Bóg was kocha i On chce, abyście odnieśli w życiu sukces. Czy to jest Ewangelia, jaką głosił Pan Jezus? Ewangelia bogactwa. Ewangelia właśnie dobrobytu. No oczywiście to nie jest ta Ewangelia, tak? I teraz zobaczcie, to co powie tutaj, to już w ogóle przechodzi ludzkie pojęcie, ok? Ale nie jest to boskie, oczywiście, tak? Zobaczcie. To jest pozabiblijne. O, w ten sposób powiem.
religia wam wmówiła, że macie nieść swój krzyż
Jeżeli reli- religia wam wmówiła, że musicie nieść swój krzyż,
i że macie zaprzeć się samych siebie, to
że macie zaprzeć się samych siebie, powtarzam to, abyście pojęli.
znaczy nie pójść za marzeniami, to
To znaczy nie pójść za marzeniami,
was okłamała.
to was okłamała. Czyli Pan Jezus okłamał człowieka, tak? Bo mówił, aby pełnić wolę Ojca, który jest w niebie, a nie wolę swoją. Siebie samych mamy się zaprzeć, ok? Ewangelia według świętego Mateusza szesnaście. Od dwudziestego pierwszego wersetu, aby wyłapać kontekst tego, czym jest niesienie swojego krzyża.
Odtąd Jezus zaczął wskazywać swoim uczniom na to, że musi iść do Jerozolimy i wiele cierpieć od starszych i arcykapłanów i uczonych w piśmie, że będzie zabity i trzeciego dnia zmartwychwstanie. A Piotr wziął go na bok i począł robić mu wyrzuty. Panie, niech cię Bóg broni, nie przyjdzie to na ciebie. Czyli Piotr był takim Tomaszem Dorożałą, okej, w tym momencie. Lecz on odwrócił się i rzekł do Piotra: zejdź mi z oczu, szatanie. Jesteś mi zawadą, bo myślisz nie na sposób Boży, lecz na ludzki. I zobaczcie, jaka jest tego kontynuacja. Wtedy Jezus rzekł do swoich uczniów: jeśli kto chce pójść za mną, niech zaprze się samego siebie, niech weźmie krzyż swój i niech mnie naśladuje. Tak? A Tomasz Dorożała mówi, że to religia tak mówi. Nie, to Pan Jezus tak mówi. Tak? Oni y, mówią to, co Pan Jezus mówił, że to jest religia. Tak? Bez sensu. Bo kto chce zachować swoje życie, straci je. O czym tutaj mówił Pan Jezus? Że będzie zabity i trzeciego dnia zmartwychwstanie, tak? I Piotr się z tym zgorszył. Tak samo Tomasz Dorożała też jest pewnie tym zgorszony, dlatego głosi fałszywą Ewangelię, tak? Że to religia tak mówi. Pan Jezus tak mówi, w Biblii to jest. Sami to sobie zobaczcie. Kto chce zachować swoje życie, straci je, a kto straci swe życie z mego powodu, znajdzie je. Ok? Czyli mamy iść za Panem Jezusem, nawet jeżeli by nas to kosztowało śmierć, pokazuje i objaśniam, tak? Cóż bowiem za korzyść odniesie człowiek, choćby cały świat zyskał. Tak jak tutaj D J Pallaside. Zobaczcie. Około dwóch milionów subskrybentów. Cóż mu to pomoże, choćby cały świat pozyskał, a na swej duszy szkodę poniósł? Albo co da człowiek w zamian za swoją duszę, tak? A widzimy, że D J Pallaside ewidentnie służy diabłu, tak? Te znaki okultystyczne iluminatów. Prowadzi innych ludzi na manowce. Filmiki, jakie on ma na swoim kanale, nawet mi się nie chce tego wam pokazywać i objaśniać w tej chwili, są okultystyczne. Jak on idzie do jakichś nawiedzonych miejsc i tak dalej, nie? Ludzie to oglądają i się boją potem. Przez ko-, przez kogoś takiego jak właśnie D J Pallaside, ok? No dobrze. Myślę, że jasno to objaśniłem. Dziękuję za uwagę. Uważajcie na ten kanał ogólnie, tak? D J Pallaside. Pozdrawiam.